Siemanko, słuchajcie, no postępy prac przy BMW mogę Wam teraz pokazać. Co zrobiłem od ostatniego czasu? No zrobiłem w końcu tą podłogę, pouzupełniałem te gumki, to widzieliście może. No nie jest to grubość tej oryginalna, tej jakby maty, ale mniej więcej otworzyłem, tak? Zrobiłem środek, już teraz nie widać, jak to było ładnie dociąłem, chociaż może troszeczkę widać. Słuchajcie, no bo przy okazji tego całego przedsięwzięcia jeszcze zrobiłem bagażnik, to już pewnie też widzieliście. Przy okazji tego przedsięwzięcia chciałem przedstawić jakby produkt, który może Wam się przydać, bo wiecie, ja zaczynałem swoją przygodę z lakiernictwem jakieś blisko, blisko 20 lat temu i sam doskonale pamiętam, jak kiedyś do nas na warsztat trafił samochód właśnie, który miał zrobioną mieć taką operację jak ten tutaj, czyli położony nowy kolor w kabinie. I doskonale pamiętam, jak lakiernik starej daty kazał mi to wszystko matować i siedziałem tutaj w środku, tak jak teraz Wam pokazuję, 3 dni z papierem 800 na wodę i wszystko matowałem. Słuchajcie, na początku chciałem wdrożyć go w technologię skocza i pasty zamiast 800, no to szef kupił pastę, szef kupił skocza, szurnął 3 razy, nie, to trzeba na wodę. Słuchajcie, technologia poszła do przodu. Tego tematu używałem, to jest taki właśnie podkład, który się kładzie przed wszystkimi innymi rzeczami. W jednej cienkiej warstwie, no tam go zostaje według karty technologicznej od 15 chyba do 30 mikronów. Pewnie zależy wszystko, jak się rozcieńczy i jak się położy. Ale to jest niedużo. Można jeszcze, tak powiem Wam tak, można go dostać w formie bezbarwnej, można sobie go dobarwić. Tutaj polecam to, jak ktoś na przykład by chciał sobie zrobić kataforezę, coś a la kataforezę i na to położyć kolor i fabrycznie tam gdzieś, wiecie, wdmuchać, ale żeby trochę ją było widać i tak dalej, więc można sobie to dobarwić w dowolny kolor. Ja tu już nie będę otwierał, nie wiem, czy to widać. Tutaj to ma postać takiego mleka, zdziwiłem się, bo po nałożeniu jest to kolor bezbarwny, więc to się tak świeciło. Ja tu do tego filmiku miniaturkę wrzucę, żeby to wyglądało, żeby pokazać Wam, jak to mniej więcej wygląda. No to wygląda tak, jakby się zmywaczem wszystko zmyło i przetarło. Słuchajcie, jeśli chodzi o ten temat, no to właśnie on się idealnie nadaje do takich wnętrz, gdzie jest dużo zakamarków, dużo matowania. No chcąc tu ugrząść na matowanie, no to podejrzewam, że ze 2 dni bym spędził. Wody nalał, no może na sucho to zrobił. W każdym razie nie ma takiej potrzeby, tak? Położyłem tego równą warstwę na cały środek, dałem temu przeschnąć. W środek tu jeszcze dałem trochę podkładu, żeby trochę przylać, bo powiem Wam tak, pokazywałem zdjęcia, no to fajnie wygląda na żywo, nie powiem. No ale parę ziarenek piasku się gdzieś tam wtrąciło. No można by było sobie to dmuchać i dmuchać. Tutaj już pół dnia było działane, potem jeszcze ja działałem. Przy drogich projektach jednak polecałbym suchy lut, żeby nic po tym nie zostało, ale tak jak tutaj ma być, jest ok.
Pójdą dywaniki, pójdzie wszystko. Ale produkt, jeśli chodzi o produkt, jest fajny. To jest coś, na co lakiernictwo czekało jakiś czas. Myślę, że inni producenci też mają, akurat skorzystałem z tego. Warto się dopytać. No jest to wyraźnie zaznaczone jakby w karcie technologicznej, że to jest produkt do zmiany koloru bez matowania. Czyli mamy ładne wnętrze, bo wiecie, jak są ryski, no to trzeba rozmatować, tak? No to już automatycznie coś trzeba na to położyć typu epoksyd albo jakieś inne historie. Tak jak ja to zrobiłem, czyli tam jakieś uszkodzenia porozmatowywałem, ale potem już epoksydu już nie matowałem, dlatego że można to jakby położyć właśnie na wszystkie te powierzchnie i nie matować. No. Ja tak to zrobiłem. Fajny temat, no, bardzo dużo przyspiesza. Ma to znaczenie właśnie jak robimy jakiś temat budżetowy, gdzie już no, nie ma czasu tam, żeby się majstrować przy tym 3 dni. To samo tutaj położę. Oczywiście zmatuję to trochę, bo tu miał być akryl, ale w końcu będzie finalnie baza i założone błotniki. Spróbujemy trochę podjechać pod oryginał. I też tu jest pełno takich zakamarków, tak? Więc ja sobie to położę równomiernie na całość, potem położę bazę, potem położę bezbarwny. Usprawni mi to pracę przeokrutnie, tak? Tutaj nie ma czasu na jakieś matowania po 3 dni komory silnika. Kiedyś to było niedostępne, teraz jest. Fajnie z tego skorzystać. No. Oczywiście na wierzch ja bym proponował konwencjonalnie iść, bo to wiecie, no zawsze tak, wiecie, środki to jest co innego, tak? Jest to środek do zmiany koloru bez matowania, aczkolwiek jeśli chodzi o to, to ja już nie potrzebuję żadnej dodatkowej warstwy na wierzchu, dlatego że w środku to jakby nie ma znaczenia, a jeśli chodzi o wierzch, to nie chcę żadnej warstwy, bo chcę jakby mieć gładką powierzchnię pod bazę, dlatego że chcę to bardzo równo zrobić, a każda następna powierzchnia położona na ten podkład jakby obrobiony przed bazą tworzy morę tak zwaną, tak? Więc wierzch konwencjonalnie, ale jeśli chodzi, ktoś ma na przykład, nie wiem, busa do przemalowania, który nie ma uszkodzeń albo ma niedużo, a potem matowanie se myśli, myślę, że spokojnie można to użyć, to jest bardzo wydajne, tego się daje tylko jedną warstwę. Także to jest taki temat. No. Oczywiście sobie przejrzałem kartę techniczną. Zobaczcie, no jak wół. Nie wiem, tu nie widzicie ostrości. Podkład do zmiany koloru bez matowania powierzchni. Bardzo mi się to podoba, jak najbardziej do środków polecam. Albo do, wiecie, jakichś tam busików gdzieś na wierzchu to też można. Ja tutaj akurat zrobię konwencjonalnie na wierzchu, tak, bo nie potrzebuję przyczepności, bo i tak to muszę obmatować i zresztą błotniki jest łatwo odmatować, tak. No a z takich rzeczy jeszcze przy BMC, no to słuchajcie, są osoby, którym się to nie podobało, bo tam w komentarzach, że guma słabo, baranek słabo wyszedł. No słuchajcie, no słabo. Tak jest w oryginale, no z jednej strony tak sobie pomyślałem, że lepiej jakby dać gumę natryskową niż baranek, bo co by nie było, no ta guma jednak, baranek do gumy to nawet nie ma co porównywać, tak? Więc tak to mniej więcej wygląda. Przyszły tydzień to jest w moim przypadku matowanie, oklejanie, malowanie. No przed nami ostatni tydzień prac. A tak z ciekawości, Bo podsumowania jeszcze finansowego nie robiłem, to powiem Wam tak, maty, płyty Kellera, z których mi zostały jeszcze tylko dwie, zostały mi jeszcze 3 gumy, nie wiem, czy nie wykorzystam, może troszkę za dużo, no to powiedzmy, że dwie stówy cofnąć. To lakier na to, ten towar plus w ogóle to, co mi było potrzebne do tego samochodu, to jest 1000 zł, żeby to wyglądało tak, jak wyglądało. Plus robota, plus robota. Sam towar, czyli 2 litry lakieru plus utwardzacz, plus jakieś tutaj tam parę setek, tak, plus jakieś zmywacze. No gumy mi zostało i płyty Kellera dwie też zostały, ale no to sobie mogę uzupełnić w postaci tego, plus ręczników, plus jakichś innych historii. To robiąc w miarę dosyć sprawnie, kilka dni do przodu, oklejanie, nie oklejanie, a sam materiał to jest 1000 zł. Także słuchajcie, to mi przyspieszyło robotę, dlatego żebym siedział tu jeszcze 2 dni, to są następne dniówki, następne roboty. A poza tym, słuchajcie, warto mieć ręce, a nie kaleczyć gdzieś tam o środek. A tak wyszło mniej więcej o. No jest czerwone, pójdzie na to oczywiście jeszcze dywanik, więc tak naprawdę tej mojej roboty dużo nie będzie. Dobra, trzymajcie się, piątek jest, kończę, na razie.